Zmruża. Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu.
3, 2, 1.
Wydaje mi się, że wszystko jest w porządku. Hej, cześć.
Cześć!
Cześć. Aromaty życia i Krzyś.
Ania? Standardowo zresztą. Witamy Was dzisiaj bardzo, bardzo serdecznie.
Witamy.
Usadowimy się tutaj, żeby było nam wygodnie, a jednocześnie, żebyście nas dobrze widzieli. Dzisiaj jesteśmy w takiej scenerii oto
Dzisiaj plenerowo, rowerowo.
rowerkowo, planerkowo. Mamy tu jeszcze jakąś rzeczkę, także jest fajnie, cieplutko. I dzisiaj przychodzimy do Was z takim filmem.
Z takim bardzo nietypowym filmem.
Tak.
Nie wiem, czy aż tak bardzo, ale mamy...
Mamy potrzebę nagrać taki film, żeby...
Tak. Nie będzie to przepis na pewno kulinarny.
Tak, dzisiaj nie mamy przepisu. W każdym razie, słuchajcie, dzisiaj jest film dla... Szczególnie będziemy się w nim zwracać do osób, które gdzieś tam zostawiają nam komentarze krytykujące nasz sposób życia oraz krytykujące nas. Może hejterów to my tutaj za bardzo nie mamy, nie? Zresztą to też jest kwestia odbioru przez drugą stronę, tak?
Tak. I tak.
Czy czuje, że jest hejtowana, czy czuje, że jest krytykowana. My nie czujemy, że jesteśmy hejtowani, ale rzeczywiście ta krytyka tutaj zaczęła się pojawiać. Więc ten film właśnie będzie dzisiaj do Was skierowany, do osób, które gdzieś tam zostawiają te takie negatywne komentarze.
A dla tych, którzy nas jeszcze nie znają, my jesteśmy małżeństwem
Tak, Ania, już się przedstawialiśmy, <laughs> ale jeszcze raz.
i Krzyś
I na tym kanale my tutaj dzielimy się swoim doświadczeniem, swoją wiedzą oraz przepisami na surowy styl żywieniowy i życia.
życia.
Tak? I jeżeli takie tematy gdzieś tam z Tobą rezonują, no to zapraszamy Cię do subskrybowania kanału oraz do zostawienia lajka, bo to też nam pomaga po prostu w rozwoju, więc będziemy Ci za to wdzięczni.
Wdzięczni. Ognia!
Kochani, bardzo szanujemy Was jako ludzi, bardzo szanujemy Wasze zdanie i szanujemy Wasze poglądy i Wasze światopoglądy.
Kochanie.
Natomiast tym filmem chcemy jakby postawić pewną kreskę, bo nie chcemy też wracać pod każdym z naszych materiałów do tej krytyki, tak? Bo tak się zastanawialiśmy w zasadzie, jaka jest intencja osoby, która przychodzi na nasz kanał i próbuje tutaj włożyć jakby swoje zdanie na temat odżywiania, ok?
Nie tylko na temat odżywiania, na temat naszego wyglądu.
No na razie zaczepimy jakby ten temat odżywiania, tak? Myślę, że o wyglądzie to za chwilę jeszcze przyjdziemy, bo dla mnie ważniejsze, bo to wygląd to jest jakby zupełnie inna historia, to jest ocenianie ludzi, ale zastanawialiśmy się, jakie macie intencje, kiedy komentujecie to, że dieta ketogeniczna jest lepsza, to, że węglowodanów nie powinniśmy jeść, to, że bzdury gadamy, bo człowiek od zawsze mięso i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Jadł mięso.
Więc cały czas to się gdzieś tam pojawia, przewija i się właśnie zastanawialiśmy, jakie macie intencje.
Przewija. Mhm.
I tak doszliśmy do wniosku, że
Znaczy tak, bo moglibyśmy się
prześcigać, dokładnie,
prześcigać w naszych argumentach i odpowiadać na wasze zarzuty, my swoje argumenty, ale to
wy swoje, ale to no sami pewnie zauważycie, że to nie ma najmniejszego sensu, bo my uważamy, my jesteśmy otwarci na dyskusję, ale nie w komentarzach, czy w ogóle, czy na YouTubie, czy na Instagramie, czy na Facebooku. My do tej pory odpowiadaliśmy na te komentarze, ale
odpowiadaliśmy, jasne. I ja nie mówię, że nie będziemy odpowiadać.
ja bym chciała nie odpowiadać.
Oczywiście, że będziemy odpowiadać. Nie, odpowiadajmy, Aniu, będziemy odpowiadać też i na takie komentarze, bo wiesz, tak jakby można powiedzieć, że my kreujemy świat poprzez pozytywne i negatywne rzeczy. Nie można tego powiedzieć, że no...
Nie ma problemu, tylko ja mam takie odczucie, że niezależnie co my powiemy Wam jako osobom krytykującym nasz styl życia i nasz styl odżywiania, to zawsze będziecie mieli na to 1000 albo 2000 argumentów.
Oczywiście, oczywiście.
I słuchajcie, to jest jak najbardziej zrozumiałe, tak?
Tak.
Ale czy wy na przykład pisząc taki komentarz, czy liczycie na to, że my na przykład przestaniemy jeść surowo? Czy liczycie na to, że zaczniemy jeść mięso? Nie wiem, czy liczycie na to, że nas nawrócicie na poprzednią ścieżkę?
Dokładnie. Że nas przekonacie, tak.
Słuchajcie, nie ma takiej opcji. Od razu wam to mogę wam powiedzieć, ponieważ my się bardzo dobrze czujemy na tej surowiźnie, powiedzmy. I wiecie, no, tradycyjnie myśmy się już odżywiali.
Dokładnie i mamy porównanie, więc jeżeli wy chcielibyście komentować to, co mówicie, spróbujcie najpierw drugiej strony, dokładnie.
Najpierw drugiej strony, tak? Tego, co my mówimy.
My jedliśmy już poprzednio.
I wtedy będziemy mogli, tak, wtedy będziemy mogli jakby na równym poziomie tutaj dojść do jakichś wspólnych wniosków, czy to jest ok, czy to nie jest ok. I teraz druga sprawa. Bardzo często pojawiają się w waszych komentarzach też takie zaczepki słowne do nas, że pokażcie dowody, udowodnijcie, badania naukowe, literatura i tak dalej, i tak dalej.
I tak dalej, i tak dalej.
Słuchajcie, my nie mamy zamiaru wam niczego udowadniać, ponieważ nie przekonasz nieprzekonanego. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz jest taka, że my nie bazujemy na żadnej nauce. My bazujemy na tutaj, na naszych własnych sercach.
Tak, na naszym organizmie, na naszym samopoczuciu, odczuciu.
Tak. I na naturze. I teraz, jeżeli będziecie mówić, że naturalny człowiek tam gdzieś jadł mięso i tak dalej, pewnie jadł. Tylko czy to było nadal naturalne jedzenie przeznaczone dla gatunku ludzkiego? Prawdopodobnie nie. Dlaczego tak uważamy? Dlatego, że cały układ, całe nasze ciało, budowa ciała, tak, Cały układ anatomiczny jest przystosowany.
Cała budowa ciała.
Tutaj każda rzecz, jaką weźmiecie, czy zęby, czy palce, czy w środku żołądki, cały układ trawienny, to wszystko jest przystosowane, żeby jeść rośliny, a głównie owoce. Więc my jakby też idąc z Wami w taką dyskusję, wchodząc w ogóle w dyskusję, mamy tylko jeden autorytet i jest tym autorytetem natura. I tyle. Jeżeli w naturze na przykład nie dasz rady wycisnąć oleju z pestki awokado ręką, swoją własną ręką, no to sorry, dla nas to już nie jest naturalne jedzenie. I nie mówimy, że my tego nie jemy. Owszem, zdarza nam się, tak?
Owszem.
Tak samo z wyciskaniem soków z owoców. Można by było oczywiście sok z owocu wyciskać ręką. Jesteśmy w stanie to zrobić, prawda? Natomiast mamy też wyciskarki i tak dalej, więc korzystamy z tego. To nie jest tak, że my jesteśmy też tacy bardzo mocno tak, rygorystyczni i konserwatywni w tym, tak?
Ortodoksyjni.
No wiadomo, też mamy ponad 40 lat, więc te przyzwyczajenia, no, <laughs> więc te przyzwyczajenia jedzeniowe, kulturowe mamy głęboko zakorzenione.
Naprawdę? Ja nie czuję. Tak, mamy zakorzenione i to przecież zostało nam narzucone tak jakby ten kult jedzenia i jedzenia takiego, jaki w tej chwili jest wszechobecny.
Ale
Można powiedzieć, że my jesteśmy na marginesie tego wszystkiego, co jest. On przez tyle wieków, tyle tysięcy lat został nam narzucony i naprawdę w tej chwili ciężko jest przekonać ludzi do innego odżywiania.
i okej, ja nie chcę nawet Was przekonywać.
Dokładnie.
To jest, słuchajcie, nasza droga tutaj. Dlatego do wszystkich osób, które tutaj krytykują nasz styl i próbują za wszelką cenę, żebyśmy tutaj coś udowadniali. Słuchajcie, no jak najbardziej możecie komentować, ale no ja jednak chciałabym, żeby to wybrzmiało. Nie oczekujcie od nas, że my będziemy wchodzić w tę dyskusję pod filmami naszymi. Tak? Bo tutaj my nie jesteśmy tutaj po to, na tym kanale, żeby Wam coś udowadniać.
Tak. Generalnie co chcieliśmy powiedzieć? Chcieliśmy powiedzieć, że szkoda naszej energii. My naszą pozytywną energię przeznaczamy na życie, na korzystanie z tej energii, a komentując i przerzucając się na argumenty i przekonując jedna strona drugą, no to tracimy tą energię, więc my nie chcąc tracić tej energii, nagrywamy wam po prostu ten film.
I waszej. Tak. Strona drugą. Tak, i mam nadzieję, że nas zrozumiecie. Oczywiście uszanujecie nasz wybór, nasze tutaj zdanie i to, że to właśnie tak, w taki sposób chcemy się z Wami porozumiewać. Jeżeli chcecie z nami, ale jesteśmy otwarci na dyskusję, tylko nie pod postami, bo to szkoda, tak jak Krzysztof mówił, szkoda czasu, energii i naszej, i waszej, słuchajcie, naprawdę.
Oczywiście.
Świat jest zbyt piękny, zbyt cudowne życie. Jesteśmy tu tylko na chwilkę, na taką malutką chwilkę i nie warto jedni drugim tak uprzykrzać, bo to jest takie poniekąd.
No tak.
<laughs> No, ale jeżeli jesteście chętni na dyskusję z nami, no to my jesteśmy oczywiście otwarci. Piszcie maila na kontakt@aromatyżycia.pl Podajcie swój numer telefonu, bardzo chętnie się poznamy, poznamy Wasze argumenty i tyle. A drugi aspekt krytyki tutaj na kanale odnosi się tego nas bezpośrednio, naszej fizyczności, tego jak wyglądamy, że źle wyglądamy, jak się ubieramy dokładnie, <laughs> jak się wysławiamy.
Jak się ubieramy, jak się wysławiamy.
No to, no wiecie, no przykro nam bardzo, że jesteście na takim etapie, że oceniacie innych.
Tak.
No my jesteśmy daleko od tego i Wam też no po prostu rekomendujemy, życzymy Wam wszystkiego co najlepsze i tak, żeby się zastanowić, tak, pisząc, czy to, co chcesz napisać, jest potrzebne, czy to coś, co chcesz napisać, jest prawdą, a trzecia rzecz, czy to, co chcesz napisać, jest miłe dla drugiej strony. I tyle. I nasz świat byłby o wiele piękniejszy, gdybyśmy te trzy rzeczy <laughs> wzięli pod uwagę, się wypowiadając.
Tak, ale z drugiej strony też pisząc taki komentarz, ja na przykład, jeżeli piszę jakiś komentarz gdziekolwiek, to zastanawiam się, co dzięki temu komentarzowi uzyskam, co chcę uzyskać.
Tak, jaka jest intencja. Więc no, zachęcamy po prostu Was, żebyście następnym razem, jak napiszecie, że wyglądamy za staro, to zastanówcie się, jaka jest Wasza intencja. Chcecie nam dopiec, czy może sami czujecie się ze sobą nie tak, że próbujecie tutaj zdyskredytować inne osoby wokół. Już nie mówię nawet o nas, ale też i o własnym otoczeniu. I myślę, że na dzisiaj to chyba wszystko, co, Krzyś? Wyczerpaliśmy.
No chyba wszystko, no. Generalnie ujęliśmy wszystko, można powiedzieć, w tym pierwszym temacie, tak?
Tak.
No.
Także mamy nadzieję, że do zobaczenia na kolejnych filmach, że mimo wszystko zostaniecie z nami i będziecie otwarci na to, co my tutaj przekazujemy. A jeżeli nie, no to okej, też jest wszystko w porządku.
Pamiętajcie, że ta prawda, którą tutaj przekazujemy, to jest nasza prawda.
Dokładnie. Nasza i tylko i wyłącznie nasza i nasze doświadczenie. Więc wy możecie mieć zupełnie inne i patrzeć na świat przez inne pryzmaty.
Inną.
I to jest też jak najbardziej okej. Szanujemy to.
A tymczasem
Życzymy Wam pachnącego zdrowiem życia.
tego zdrowiem życia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Cześć. Pa.
Pa. A może chcielibyśmy coś jeszcze dodać? Jeżeli chcecie nas wesprzeć, zasubskrybujcie kanał, dajcie lajka.
Tutaj niżej, tutaj albo tutaj. <laughs>